Cześć kochani, z tej strony Wojtek, witam Was w kolejnym materiale na moim kanale. Dzisiaj kilka słów na temat szyberdachu. Spotkała mnie trochę taka <laughs> niemiła sytuacja. Wchodzę po dość ulewnym dniu do samochodu, a tutaj od strony szyberdachu po lewej stronie taki duży zaciek. Teraz już nie widać, bo to wyschło, ale cała ta lewa strona, podsufitka wzdłuż lewego słupka. Wszystko mokre. Woda kapała normalnie tędy, tutaj wzdłuż tego słupka lewego na podłogę, na wycieraczkę. Wszystko było w wodzie. Tak więc pierwsza myśl, no nieszczelny szyberdach, tak? Co się stało, że, że zalało, prawda, połowę samochodu. Pierwsza rzecz, trzeba sprawdzić odpływy. W Volkswagenie, jak i w innych modelach Volkswagena też rozwiązanie pewnie jest podobne, tak jak w, i w Golfie. Czyli szyberdach posiada odpływy. Już Wam pokazuję, w których miejscach. W tym miejscu znajduje się jeden odpływ. Nie wiem, czy dobrze będzie to widać. O, tutaj dokładnie. Tutaj macie jeden odpływ i analogicznie po drugiej stronie jest kolejny. I u mnie zatkał się ten lewy odpływ, więc trzeba było przeczyścić najlepiej jakąś linką, e, która jest dostatecznie długa, i ten odpływ idzie tędy. I tu ten o, końcówkę, ten krusiec był zatkany. Wystarczyło go trochę tutaj poruszać i woda spłynęła, ściekła normalnie. E, odpływ wody też jest w progu. Jeden. Tędy powinno Wam też dokładnie o w tym miejscu wyciekać woda. I analogicznie, analogicznie macie tak samo z drugiej strony, czyli też ten odpływ wystarczy tutaj poruszać. Wiadomo, po latach zbiera się tutaj kurz, brud i zatyka Wam ten odpływ. I tak samo, i tak samo, tak samo macie z tej strony. Z tej strony dokładnie o w tym miejscu. Oprócz tych odprowadzeń przednich, w Golfie macie jeszcze tutaj z tyłu odprowadzenia wody pod lampą z jednej strony, pod zderzakiem i analogicznie z drugiej strony tak samo tutaj. To tak na szybko Wam pokażę. Widzicie, tutaj biegnie ten wąż gumowy z odpływu szyby, tych tylnych odpływów szyberdachu. Tutaj i tam do dołu. Jednak jeśli można go tak, możecie go nacisnąć, Więc tam te okolice, jeśli są suche, jak i po prawej, tak i po lewej stronie, to znaczy, że ten odpływ e, działa. No bo ta woda, wiadomo, odpływ jakby był zatkany, woda się podnosi w tym e, wężyku i wtedy Wam będzie zalewać e, tył bagażnika, e, boczne tylnie słupki.